Witajcie kochani, dzień dobry. Zapraszam na Słowo Boże. Dzisiaj jest już dziesiątego luty i czytamy Biblię Gdańską. Więc zapraszam kochani, zanim przeczytamy, pomódlmy się, ok? Dobry Boże, dziękujemy Ci, Panie, za Twoją dobroć. Dziękujemy Ci za to, że pomagasz nam odpocząć, pomagasz nam się umocnić, pomagasz nam zająć się tym, co jest ważne. Pomagasz nam nauczyć się o Tobie, Boże. Dziękujemy Ci, że umiemy zainwestować nasz czas nie tylko w odpoczynek, ale i w naukę. Dziękujemy Ci, Boże, że przemawiasz do naszych serc, gdzie mamy pracować, gdzie mamy kroczyć, z kim mamy się zadawać, Boże. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty nas prowadzisz przez nasze życie. Pokładamy naszą nadzieję w Tobie. Dziękujemy Ci, Jezu, że umarłeś za nas, żebyśmy my mieli życie wieczne. Więc pomóż nam, Panie, umacniać naszą wiarę poprzez czytanie Twojego słowa. Dziękujemy Ci, że jesteś zawsze przy nas. Kochamy Cię i modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Witajcie, kochani. Zapraszam. Czytamy Biblię Gdańską. Zaczniemy dzisiaj od Księgi Wyjścia, rozdział trzydziesty, werset jedenasty. Więc jeśli macie swoje Biblię, czytajcie razem ze mną. Dziękujemy Ci, Panie, przemawiaj do naszych serc, do naszych rozumów, do naszego ciała, rozumowania. Tylko Ty potrafisz, Boże, otworzyć nasze serca. Ok, kochani, Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty, werset jedenasty. Zatem rzekł Pan do Mojżesza, mówiąc: gdy zbierzesz główną sumę synów izraelskich z tych, którzy mają iść w liczbę, da każdy okup za duszę swą Panu, gdy je liczyć będziesz, aby nie przyszła na nie plaga, gdy zliczeni będą. To dawać będą każdy, który idzie w liczbę, da pół sykla według sykla świątnicy, dwadzieścia pieniędzy sykiel waży. Pół sykla będzie podarek Panu. Ktokolwiek idzie w liczbę ode dwudziestu lat i wyżej, odda podarek Panu. Bogaty nie da więcej, a ubogi nie da mniej nad pół sykla.
Gdy będą dawać ofiarę Panu dla oczyszczenia dusz swoich, a wybrawszy pieniądze oczyszczenia od synów izraelskich, dasz je na potrzeby namiotu zgromadzenia, co będzie synom izraelskim na pamiątkę przed Panem, ku oczyszczeniu dusz waszych. Potem rzekł Pan do Mojżesza, mówiąc: uczynisz też wannę miedzianą i stolec jej miedziany do umywania, a postawisz ją między namiotem zgromadzenia i między ołtarzem, nalejesz w nią wody. Brzeska chyba jest najstarsza. I umywać będą Aaron i synowie jego z niej ręce swoje i nogi swoje, gdy wchodzić będą do namiotu zgromadzenia, umywać się będą wodą, aby nie pomarli. Także gdyby mieli przystępo- przystępować do ołtarza, aby służyli i zapalili ofiarę ognistą Panu. I będą umywali ręce swoje i nogi swoje, aby nie pomarli. I będzie im to ustawą wieczną jemu i nasieniu jego w rodzaju ich. Rzekł jeszcze Pan do Mojżesza, mówiąc: ty też weźmij sobie wonnych rzeczy przednich, mirry co najczystszej, co najczystszej pięćset łutów, a cynamonu wonnego połowę tego, to jest dwieście i pięćdziesiąt łutów, i tatarskiego ziela dwieście i pięćdziesiąt. Kasyi też pięćset łutów według sykla świątnicy i oliwy z drzew oliwnych hyn. I uczynisz z tego olejek pomazywania świętego, maść najwyborniejszą, robotą aptekarską, olejek to pomazywania świętego będzie. I pomażesz nim namiot zgromadzenia i skrzynię świadectwa, także stół i wszystkie naczynia jego, i świecznik, i naczynia jego, i ołtarz, na którym kadzą. Ołtarz też do całopalenia ze wszystkim naczyniem jego i wannę z stolcem jego. A poświęcisz je, aby najwię- najwiętsze, najświętsze były, cokolwiek się ich dotknie, poświęcone będzie. Arona też i syny jego pomażesz i poświęcisz je, aby mi sprawowali urząd kapłański. A synom izraelskim tak powiesz, mówiąc: olejek pomazywania świętego mnie będzie świętym w narodzie waszych. Ciało człowiecze nie będzie nim mazane, a według złożenia jego nie uczynicie temu podobnego, bo święty jest i święty wam będzie.
Kto bykolwiek uczynił taką maść, a namazałby nią kogo obcego, wytracony będzie z ludu swego. I rzekł Pan do Mojżesza: weźmij sobie rzeczy wonnych, balsamu i onychy, i galbanu wonnego, i kadzidła czystego, wszystkiego w równej wadze. Doing well. To God be the glory. A uczynisz z tego kadzenia wonne robotą aptekarską, to zmieszanie czyste i święte będzie, a utłu, utłu, utłukłszy to miałko, kłaść będziesz z niego przed świadectwem w namiocie zgromadzenia, gdzie się z tobą schodzić będę, najświętsze to będzie. Kadzenia też, które byś czynił według złożenia tego, nie uczynicie sobie, toć będzie świętą rzeczą dla Pana. Kto bykolwiek uczynił co podobnego, aby woniał z niego, wytracony będzie z ludu swego. Sure, yes, we will pray at the end. Będziemy się modlić na koniec, kochani. Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty pierwszy. Potem rzekł Pan do Mojżesza, mówiąc: oto wezwał z imienia Besaleela, syna Urowego, syna Churowego z pokolenia Judy, i napełniłem go Duchem Bożym, mądrością i rozumem i umiejętnością we wszelakiem rzemiośle, ku dowcipnemu wymyślaniu, cokolwiek może być urobione ze złota i z srebra i z miedzi, do rzezania kamienia na osadzenie i na wyrobienie drzewa ku wystawieniu każdej roboty. A oto ja przydałem mu Aholiaba, syna Achisamechowego z pokolenia Dan, a w serce każdego dowcipnego dałem mądrość, aby zrobili wszystko, com ci przykazał. Namiot zgromadzenia i skrzynę, skrzynię świadectwa i, ubłagal, i ubłagalnią, która ma być nad nią, i wszystkie naczynia namiotu, stół także i naczynia jego, i świecznik czysty ze wszystkiem naczyniem jego, i ołtarz do kadzenia. Także ołtarz do całopalenia ze wszystkim naczyniem jego i wannę ze stolcem jej, także szaty do służby i szaty święte Aaronowi, kapłanowi, i szaty synom jego ku sprawowaniu kapłaństwa.
I olejek pomazywania i kadzenie wonne do świątnicy, według wszystkiego, jakom ci rozkazał, uczynią. Potem rzekł Pan do Mojżesza, mówiąc: Ty też powiedz synom izraelskim, mówiąc: Przecię sabatów moich przestrzegać będziecie, bo ten znak jest między mną i między wami w narodziach waszych, abyście wiedzieli, żem ja Pan, który was poświęcam. Przetoż przestrzegajcie sabatu, święty bowiem jest wam. Kto by go zgwałcił, śmiercią umrze, bo każdy, co by weń robotę odprawował, wytracona będzie dusza jego z pośrodku ludu swego. Przez sześć dni odprawowana będzie robota, ale w dzień siódmy sabat jest odpocznienie święte Panu. Każdy, kto by robił robotę w dzień sabatu, śmiercią umrze. Przetoż będą strzec synowie izraelscy sabatu, zachowując sabat w narodzie swych ustawą wieczną. Między mną i między syny izraelskimi znakiem jest wiecznym, bo w sześciu dniach uczynił Pan niebo i ziemię, a dnia siódmego przestał i odpoczął. I dał Pan Mojżeszowi, dokonawszy mowy z nim na górze Synaj, dwie tablice świadectwa, tablice kamienne, pisane palcem Bożym. I tu zakończymy, kochani, Księgę Wyjścia i przeczytamy teraz z Nowego Testamentu, z Księgi Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset czterdziesty siódmy do sześćdziesiątego ósmego. A gdy on jeszcze mówił, oto Judasz, jeden z dwunastu, przyszedł, a z nim wielka zgraja z mieczami i z kijami od przedniejszych kapłanów i starszych ludu. Ale ten, który go wy- wydawał, dał był im znak, mówiąc: któregokolwiek pocałuję, ten ci jest, i majcież go. A wnet przystąpiwszy do Jezusa, rzekł: bądź pozdrowiony, mistrzu. I pocałował go. Ale mu rzekł Jezus: przyjacielu, na coś przyszedł? Wtedy przystąpiwszy, rzucili ręce na Jezusa i pojmali go. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnął rękę i dobył miecza swego, a uderzywszy sługę kapłana najwyższego, uciął mu ucho.
<laughs> Don't be afraid of God. Be afraid of the devil, not God and not his word. Wtedy mu rzekł Jezus: obróć miecz swój na miejsce jego, albowiem wszyscy, którzy miecz biorą, od miecza poginą, a zaż mniemasz, żebym nie mógł teraz prosić Ojca mego i stawiłby mi więcej niż dwanaście wojsk aniołów. Ale jakożby się wypełniły pisma, które mówią, iż się tak musi stać. Onejże godziny mówił Jezus do onej zgrai: wyszliście jako na zbójcę z mieczami i z kijmi pojmać mię. Na każdy dzień siadałem u was, ucząc w kościele, a nie pojmaliście mię. Ale się to wszystko stało, aby się wypełniły pisma prorockie. Wtedy uczniowie jego wszyscy, opuściwszy go, uciekli. A oni, pojmawszy Jezusa, wiedli go do Kajfasza, najwyższego kapłana, gdzie się byli zebrali nauczeni w piśmie i starsi. Ale Piotr szedł za nim z daleka, aż do dworu najwyższego kapłana. A wszedłszy tam, siedział ze sługami, aby ujrzał koniec. Ale przedniejsi kapłani i starsi i wszelka rada szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć wydali. Ale nie znaleźli. I choć wiele fałszywych świadków przychodziło, przecię nie znaleźli. A na ostatek wystąpiwszy dwaj fałszywi świadkowie, rzekli: ten mówił, mogę rozwalić Kościół Boży, a za trzy dni zbudować go. I wstawszy najwyższy kapłan rzekł mu: nic nie odpowiadasz? Cóż to jest, co ci przeciwko tobie świadczą? Lecz Jezus milczał. A odpowiadając najwyższy kapłan rzekł: poprzysięgam cię przez Boga żywego, abyś nam powiedział, jeśliś ty jest Chrystus, On Syn Boży? Rzekł mu Jezus: Tyś powiedział, wszakże powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego na obłokach niebieskich. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł szaty swoje, mówiąc: bluźnił, cóż jeszcze potrzebujemy świadków? Otoście teraz słyszeli bluźnierstwo jego. Cóż się wam zda? A oni odpowiadając rzekli: winien jest śmierci.
Wtedy plwali, plwali na oblicze Jego i pięściami go bili, a drudzy go policzkowali, mówiąc: prorokuj nam, Chrystusie, kto jest ten, co cię uderzył? I tu zakończymy, kochani, Księgę Mateusza. I przeczytamy teraz Psalmy, rozdział trzydziesty drugi. Pieśń Dawidowa nauczająca. Błogosławiony człowiek, któremu odpuszczono nieprawość, a którego zakryty jest grzech. Błogosławiony człowiek, któremu, któremu nie poczyta Pan nieprawości, a w którego duchu nie masz zdrady. Gdym milczał, schnęły kości moje w narzekaniu mojem na każdy dzień, ponieważ we dnie i w nocy ociężała nade mną ręka Twoja, obróciła się wilgotność moja w suszę letnią. Sela. Przetoż grzech mój oznajmiłem Tobie, a nieprawość mojej nie, nieprawości mojej nie kryłem. Rzekłem, wyznam na się przestępstwa moje Panu, a Tyś odpuścił nieprawość grzechu mego. Sela. Oto się Tobie będzie modlił każdy święty, czasu, którego możesz być znaleziony, a choć wzbiorą powodzi wód wielkich, przecież go nie dosięgną. Tyś jest ucieczką moją, od uciśnienia zachowasz mię i piosenkami radosnego wybawienia uraczysz mię. Sela. Dam ci rozum i nauczę cię drogi, po której masz chodzić. Dam ci radę, obróciwszy na cię oko moje. Nie bądźcież jako koń albo jako muł, którzy rozumu nie mają, których gęby uzdą i wie, więdzidłem kiełznać musisz, aby się na cię nie porywały. Wiele boleści przypada na złośnika, ale ufającego w Panu miłosierdzie ogarnie. Weselcie się w Panu i radujcie się sprawiedliwi, a wykrzykajcie wszyscy, którzyście serca szczerego.
I to była Księga Psalmów trzydziesta druga. I zakończymy nasze dzisiejsze czytanie Księgą Przypowieści Salomona, rozdział ósmy, werset dwudziesty siódmy do trzydziestego drugiego. Hello. Gdy gotował niebiosa, tamem była, gdy rozmierzał okrągłość nad przepaściami, gdy utwierdzał obłoki w górze i umacniał źródła przepaści, gdy zakładał morzu granice jego i wodom, aby nie przestępowały rozkazania jego, gdy rozmierzał grunty ziemi, tedym była u niego jako wychowaniec i byłam uciechą jego na każdy dzień, grając przed nim na każdy czas. Gram na okręgu ziemi jego, a rozkoszy moje mieszkać z synami ludzkimi. Słuchajcież mię tedy teraz, synowie, albowiem błogosławieni, którzy strzegą dróg moich. Mądrość, kochani. Przypowieści Salomona na każdy dzień są polecane, jest ich trzydzieści jeden, więc każdego dnia czytajcie zgodnie z dniem. No dzisiaj jest dziesiąty, to możecie czytać sobie dziesiąty. My czytamy roczną Biblię, więc trochę inaczej. Ale zawsze możecie sobie więcej poczytać, kochani. To jest Biblia Gdańska, bo jest publiczna i mogę ją czytać bez żadnych copyrights, więc zastanawiałam się nad Biblią Brzeską albo nad Gdańską i wybrałam Biblię Gdańską, więc tą Biblię czytamy w tym roku, kochani. Więc jeśli macie, to jest protestanckie y, tłumaczenie, sześćdziesiąt sześć ksiąg, tak jak ma moja angielska, więc czytam zgodnie z moim angielskim planem rocznym. Ale jeśli chcecie swoją katolicką razem czytać, możecie swoją czytać katolicką. Ja czytałam katolicką w tamtym roku, więc zapraszam, po prostu czytajcie Biblię, kochani. Dziękujemy Ci, Panie. Tak, modlimy się za Polskę, modlimy się, żeby ludzie, którzy rządzą, kierowali się głosem Bożym i zawsze pokładali nadzieję w żywym Bogu i słuchali się doradców, którzy tak samo kochają Boga i Jezusa. Um, I modlimy się tak samo właśnie za opiekę nad Polską, nad naszym pięknym krajem.
Modlimy się za Ciebie, Adam. Kierujemy nasze modlitwy prosto do Boga i prosimy Go, żeby aniołowie tak samo stały przy Tobie. One walczą z, z tym spirytualnym światem, którego my nie widzimy. Więc dziękujemy Ci, Panie, opiekuj się Adamem, jego rodziną, pomóż jemu zwyciężyć wszystko, um, nad czym teraz, y, co jest przed nim. Bądź przy nim, wzmacniaj go, umacniaj. Kieruj go, Panie, w szkole, w pracy. Dziękujemy Ci, Jezu. Jedyna droga do Boga to jest tylko przez Ciebie. Ty tylko umarłeś za nas. Uh, in America, New York. W Nowym Jorku mieszkam. Dziękujemy Ci, Panie. Tak, rozważamy Biblię. Ja nie jestem tutaj teraz do rozważania. Bóg tylko kazał mi czytać Biblię, ale jest dużo ludzi, którzy studiują i tak samo Ty to możesz jako zwykły człowiek um, i zagłębiać się konkretnie w tłumaczenie Biblii. Możesz sobie tłumaczyć y, konkretne słowa, y, które były napisane po grecku, hebrajsku, hebrajsku i aramajsku. <laughs> Nie wiem jak po polsku, Aramaic. Um, I możecie tłumaczyć sobie dokładnie, co mówili w tamtych czasach, bo teraz mamy tłumaczenia i są ludzie, którzy tak samo wykonują dobrą pracę przy tym i dobrze starają się nam wytłumaczyć e, i przetłumaczyć Biblię, więc ona nie traci um, tłumaczenia, ale jeśli chcecie iść do oryginału, to właśnie to są te trzy oryginalne języki, w których Biblia była napisana. Um, nie ma, nie ma ważniejszej książki niż Biblia, kochani. Modlimy się za Ciebie, Jan, żebyś był dobrze przygotowany na weekend do egzaminów. Um, czy już je napisałeś? I żeby się powiodły Ci i ci, którzy ich oceniali, żeby zrobili to prawidłowo.
Dziękujemy Ci, Boże, że pomagasz nam i umacniasz i pomagasz nam się przygotowywać do wszystkiego i robimy wszystko z doskonałością. I przykładamy się i że mamy siłę. I am not New Age. Nie. New Age to jest um, demoniczne. Nie jesteśmy z New Age. Czytamy Biblię Gdańską, kochani. Nie chrześcijanką, która wierzy, że Jezus Chrystus umarł za mnie, wierzy, że jestem grzeszna i bez Jezusa Chrystusa nie mogę trafić do nieba i do Boga. I wierzę w Jego Słowo, w Jego żywe Słowo, które zmienia moje serce i umacnia mnie. I wierzę w autorytet, który mam jako córka Boga żywego, żeby pokonać wszelkie zło. <laughs> Modliliśmy się, Jan, za Ciebie. Powodzenia. No niestety dużo ludzi, dużo chrześcijan um, odchodzi od wiary, ale teraz właśnie jest czas, gdzie Duch Święty umacnia tych, którzy słuchają głosu Boga i mówią o Nim i przypominają, że tu nie chodzi o religię. Jeśli kiedyś byłeś zraniony przez religię, przez księdza, przez osobę, która wydawała się, że jest religijna, ale ciebie zraniła, to teraz właśnie jest ten czas zrozumienia, że my wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy potrafią właśnie zranić. Dlatego nie możemy pokładać wiary w osobie, tylko w Bogu żywym, bo On nas nigdy nie zawiedzie. On nam zawsze pomoże. Ok, kochani, dziękuję Wam za to, że byliście, że jesteście codziennie. Zapraszam Was przez cały rok. Bóg kocha każdego człowieka i, i pragnie, żebyście otworzyli wasze serce i zaufali Jezusowi i temu, co On zrobił i pokonał każdy, każdy grzech i utrapienie. Więc nie musicie tego dźwigać sami, kochani. Do zobaczenia, do jutra, wspaniałego dnia, wspaniałego wieczoru. Dziękuję Ci, Jan. Powodzenia, do zobaczenia, pa pa.